Czy trzeba coś tu powiedzieć na ten temat, gdzie właśnie jestem? Dróżka osiedlowa. I uwierzcie mi, tu jest kurwa firma. Cyrk! Cyrk. Nie mogę w to uwierzyć, kurwa, generalnie, nie? Byłem w Londynie, byłem w niejednym miejscu tego typu. Birmingham i tak dalej. Wiadomo, każdy kto jeździ. Ale to... Szapoba! Ja musiałem tutaj wjeżdżać przez uliczkę, normalnie taką osiedlową. No, taka normalna osiedlowa uliczka, jak to w Anglii bywa. Ja pierdzie. Aż się boję teraz tutaj tego zawracania. No ale widziałem ślady, że tutaj nasi byli, więc jest okej, naczepy stoją. No, wiedzą, co robią. No, North Welsh, kurde, kiełbaski. Turners tu dowozi, nie? Jak ktoś wam powie właśnie. I to jest właśnie dostawy z Turnersa. Zobacz. Moja laleczka dzisiaj. Ale to jest po prostu... Mogę po prostu w to uwierzyć, nie? Normalne osiedle, kurwa. Zaparkowany jestem tak, że blokuję ludzi. I to taki był dojazd, taką drogą. No zobacz. Niełatwo mnie zadziwić, jeżeli chodzi o miejsca dostawy, ale to miejsce mnie zadziwiło, bo ja już do Londynu jeździłem nieraz, więc doskonale wiem, jak to wygląda. Ale to szacun. Kurwa szacun. I oczywiście, tak jak widzieliście, o, pokażę wam to. Tu jest wjazd i tam muszę wykręcić. Jak to się odbywa, to się zaraz dowiem. To już wiem, jak to się odbywa. Mam sobie tu wjechać, skręcić. Widzicie tam naczepkę? <laughs> Kurwa. <laughs> Podoba mi się dzień. Bo to generalnie i sobie tą sytuację polskich kierowców, nie? Jakby to szef zobaczył, że teraz jestem w pełni załadowany, znaczy nie, brakuje mi jednej naczepy do pełnego ładunku, ale ze względu na wagę, mam pełną wagę. I ja mam teraz tu wykręcić oberasa i tutaj, jak widzicie tą przestrzeń i tak dalej za naczepą, to jest mój wyjazd. Tamtędy wyjeżdżam. Czujecie bazę, nie? To tak, żebyście nabrali perspektywy. Szerokość ciężarówki, czyli tu mamy jedna ciężarówka, druga, trzecia, w czwartą wjeżdżam, a tam wyjeżdżam. A więc już wiem, jak tu wjechać, jak zaatakować. Oczywiście zawsze wam to powtarzam. Idźcie się pytać. Ludzie, którzy tu pracują, przecież widzą, jak te ciężarówki wjeżdżają, więc nie bądźcie mądrzejsi i najmądrzejsi, nie otwierajcie wyważonych drzwi, po prostu się zapytajcie. Dobra, no to teraz tak, żeby nie pozabierać, kurwa, płotu tu sąsiadom.
A być w ostatecznej odległości od cholera tego wszystkiego. Dobra, przeszedł przód. Idziemy, tak jak mówił. Teraz, żeby lewy róg, kurwa, piąty róg nie zahaczył. Opona się nie drze o krawężnik, więc już dobrze to zaatakowałem. No, pan mi pokazuje. A, jeszcze mogę dojechać? Dobra. Już tak w lusterku dobrze nie widzę. No widzieliście, to jest taki atak. Kum. Weź mi go trochę zabierz. Kurwa, na podwójne podebranie naczepy. O ja pierdolę. Dobra. Tak się robi podwójne podebranie, panie i panowie. Czyli cofam i walczę o to miejsce. Nie widzę tutaj w lewej strony naczepy z wiadomych względów, ale jeszcze nie jestem na 90 stopniach, ale już kurwa bardzo blisko. A jeszcze mi pokazuje, że mogę, dobra, no to pociągnę do przodu, bo lepiej do przodu niż do 90 dojść na naczepie. Dobra. Żebym płotu tam nie zabrał. Nie no, polski pracodawca płakałby tutaj. On by płakał. W pełni załadowana naczepa, ja ją w miejscu obracam. Właśnie ten piąty róg, on właśnie, widzicie, on to sprawdza tutaj. Bo on widzi lepiej niż ja w lusterku, wiadomo. <laughs> No, a później wystarczy jeszcze wyjechać stąd z powrotem na osiedle. No, a teraz się będziemy wyciągać stąd. Dobra, otworzyć okno tradycyjnie, nie? Sobie słyszeć, jak ktoś przypierdzieli się. Podciągniemy do tyłu. Pa, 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 pa. Mówię, ten lewy róg chcę odsunąć trochę od ściany. Delikatnie. Dobra. Zresztą pokażę wam, o co mi chodziło. A więc do dzieła.
No, ustaw się, naczepa. Dobra, ustawia się. No i dobrze zrobiłem. Bardzo mi się podobała moja decyzja teraz. Bo naczepa jest tam, gdzie bym chciał, żeby była. Czyli jakieś 20 cm od słupka. Minąłem właśnie słupek, jestem na Dusterze. I właśnie to jest to, co wam mówiłem, że przydałaby mi się tam przestrzeń, ale nie dostałem jej. Niestety tu osobówka po lewej jest zaparkowana i nie mogę wyciągnąć się od razu. A on mi trochę tu komplikuje. Studzienki nie widzę, więc jest ok. W sumie jestem pusty. Piąty róg jest bezpieczny. Dobra, przelazłem. No i teraz, jak ja tutaj podejrzewam, że ten plaster jest dla pracowników tutaj tej firmy. A, bo to chłodnia jakaś stoi.
End of the road, turn left on Greenfields, then go left on the roundabout and take the first exit, Smithfield Road.
No i przyczepa chłodnicza. A teraz najpiękniejsze, nie? Wyjazd stąd, z tej firmy. No to jest po prostu majstersztyk. Od razu pójdę nieprawidłową stroną, jest im widać tutaj zresztą ślady, nie?
Left, then go left on the roundabout and take the first exit.
Ja jestem normalnie na osiedlu. No, muszę się tak wyjechać, bo zobaczcie, tutaj poparkowane. Teraz to jeszcze ładnie są zaparkowane. Jak tu jechałem, to busy stały takie duże. Już widać, jak krawężniki tu są pozarywane od ciężarówek wjeżdżających na krawężniki, bo jakiś kreton sobie tu poparkuje i tak się dzieje. Dobrze, całe życie człowiek jeździł, kurwa, autokarami i takie tamto. Nie straszne mu. Życie, nie?
After 8 yards, go left on the roundabout and take the first exit, Smithfield Road.
W Wielkiej Brytanii, kurwa, kierowcy. Będziesz miał łatwo, kurwa, posiedzisz sobie, popatrzysz, kurwa, widoki popodziwiasz. Dobra. Zmieść się tutaj na rondzie. No nie muszę mówić, że się udało. <laughs> Kurwa, ktoś to projektował, pozdrowienie dla mojego brata inżyniera, cholera jasna. No Walia jest piękna, jak widać. Ale ten mostek tu jest piękny, chciałem wam go nagrać właśnie. Spotkać się tu z ciężarówką to... Ale górki się aż proszą, żeby pochodzić.
Nie no, mógłby to być tylko jedna rzecz mi brakuje, żeby to było Iveco, żeby ta skrzynia trochę lepiej szła. Chociaż tutaj jak szedłem z ładunkiem i tak dalej, to nie było źle po tych górkach. Oczywiście się męczyła, ale to raczej moc. Skrzynia biegów o dziwo, nie wiem jak to jest z Mercedesami, ale no jak jest pusty, to ona się bardziej wiesza niż jak jest załadowana. Najgorsze jest to, że na tych zakrętach w każdej chwili ci się może pojawić ciężarówka. Więc lepiej tu już mieć nóżkę na hamulcu. No tutaj możecie mi wierzyć bądź nie, ale na tej linii to ja jestem prawym kołem na linii, a lewym kołem mam jakieś 15-20 cm. I jeszcze znak, nie? <laughs> Uwaga, ślisko. Serio? A ślisko dlatego, że tutaj jesień, panowie i panie, a więc liście na jezdni. Jak deszcz popada, to się robi taka maź, że dajcie spokój. Jak tu jechałem, to czuć było tutaj, że z kolejny się ślizgałem, nie? Zwolnię, dobrze, zwolnię, następny mostek. Ale lubię powoli jeździć właśnie te widoczki, tak jak tutaj skałka, tam jakiś pomnik. No, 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 no. Tak myślałem. Spoko. Duży zwolnij. Teraz ty się wciskaj. Widzieliście doskonały przykład, dlaczego właśnie jak jest ślepy zakręt nie widzicie, a czujecie to w blusie, że tak powiem, że nie będziecie widzieli wszystkiego, a tu są krzaczki i tak dalej. Kurna, zwolnijcie. No to by było na tyle. Sobie popodziwiam teraz widoczki. Trzymajcie się, szerokości i miłości.